Dzień dobry. Mam na imię Mateusz i mieszkam w Polsce. Stolicą mojego kraju jest Warszawa, a symbolem orzeł biały. Nasza flaga jest biało-czerwona, a turyści najczęściej odwiedzają województwo małopolskie i mazowieckie. Magiczne słowa w moim języku to dziękuję, przepraszam i proszę. Wolam se, Alan. Zijem na Słoweńsku, miastem mojej krainy jest bratysława. Wlajka jest znakowana na trzy wodrowe próchy, Bielu, modry, ucerwony. Na lewej stronie wlajki jest tatny znak słoweńska. Słoweński raj jednym z najstydowawniejszych miast w krainie. Cerwowe słowa w moim języku są Dziękuję, przepraszam, procin. Dobre rano. Jemenuję się Tomas, a żyję w czeskiej republice. Prachaj je chlawym jestem meze Nasza wlajka jest a czerwona, z modrym trojuchennikiem na lewej stronie. Turisty tej nas przywoi praskich rad. Kozelna słowa w moim języce suprosim, prosim, se a dziękuję. Good morning. My name is Emma and I live in England. The capital of my country is London and the symbol is the George's Cross. Our flag has a red cross with a white border on a blue background with a white diagonal cross Visited alternately red and white. Tourists visit the most often London Eye. Magic words in my language are please, sorry and thank you. Guten Morgen, ich heiße Emma, ich komme aus Deutschland. Die Hauptstadt meines Landes ist Berlin und das Symbol ist ein Adler. Unsere Frage ist schwarz, rot und gold und Touristen besuchen am häufigsten Berlin. Uh, die Zauberworte in meiner Sprache sind bitte, Entschuldigung und Danke. Bonjour, je m'appelle Louise et je habite en France. La capitale de mon pays est Paris et le symbole est une coccinelle. Notre drapeau est bleu, blanc et rouge. Elle tourist visit pour le Tour Eiffel, la Mummasie de la Sainte, s'il vous plaît. Excusez-moi, merci. Buenos días. Mi nombre es Antonio y vivo en España. La capital de mi país es Madrid y los símbolos del escudo son El castillo, la cadena, el león, la flor de Granada, las columnas de Hércules, la corona imperial y real. Nuestra bandera es roja y amarillo. Los turistas visitan Barcelona más. Las palabras mágicas en mi idioma son, por favor, perdón y gracias. Buongiorno, mi chamo Stefano, habito en La capitale del mio Pisa, Roma. E il simbolo un ramo di olivo e un ramo di quersia. Circando le stelle e la ruta denta. La nostra bandiera è verde, bianca e rossa e itundrista. Visitano più magisce nella mia lingua. Sono, prego, grazie. Scusa. Bom dia. Chamo-me Maria e eu sou do Portugal. A capital do meu país é Lisboa, o símbolo é o galo negro de Barcelos. A nossa bandeira é verde e vermelha. Eu turistas de todo agosto a visitar o Algrave, e o Castelo de Pena. As nossas melhores frases. Palavras magicas na minha lingua. Sao por favor, desculpa e obrigado. Até logo.